Uniejów przyciągnął w weekend tłumy turystów, a to za sprawą jarmarku przy kompleksie termalno-basenowym. Przybyli mogli nie tylko skorzystać z aktywnego wypoczynku nad wodą, ale przede wszystkim spróbować naturalnych, regionalnych wyrobów. Można było skosztować tradycyjnego chleba, serów czy nalewek.
Dzieje się tu rzeczywiście dużo, bo 10. turniej rycerski, pokazy, prezentacje, za chwilę otwarcie, będą rycerze potykać się pieszo, konno, będą pokazy sokolnicze. Wieczorem ma być zdobywany uniejowski zamek, będzie też pokaz artyleryjski, tu za nami średniowieczne armaty wystrzelą na pewno świetliście i głośno. No a przede wszystkim uniejowskie termy do dyspozycji, otwarte, masa gości, wspaniały park zdrojowy dla spacerów. Uniejów dzisiaj pachnie nie tylko liliami, bo to dzień lilii, kwiatów i artystycznie, i dekoracyjnie, ale też pachnie regionalnymi produktami. Sam miałem okazję coś kupić i spróbować prawdziwego chleba ze smalcem choćby, ale też ryby i z Warty, i z Jeziorska, wspaniale uwędzone. Także to jest okazja do tego, by przywieźć właśnie w tej formule jarmarku, sprzedać, ale też by przekazać adres, wizytówkę, bo są takie pytania, gdzie to można kupić bardziej codziennie, a nie tylko w weekend. I myślę, że i wracający do Uniejowa będą mieli pretekst term, zamku, turystyki, ale też pretekst tego, aby zapukać do kogoś i kupić znakomity kozi ser, świeże ryby, przesmaczny chleb.
Nie zabrakło też akcentów zagranicznych.
Tak zaczęło się, jak byłem młody, to jest już zawodowo, już gotuję już zawodowo już od kilku ładnych, ładnych lat teraz już. Gotuję pokazowo, tak jak robię dzisiaj. A dzisiaj pokazuję angielską kuchnię. Ja pokazuję dzisiaj, że angielska kuchnia jednak istnieje, że jest smaczna i nie składa się tylko i wyłącznie z fish and chips, czyli to rybą z frytkami, że nie oblejemy wszystko sosem jakimś tam, że naprawdę to, co się słyszało o angielskiej kuchni wcześniej, że to jest bzdura, że to nieprawda, że naprawdę jest dobra, pożyteczna i smaczna. Naleśniki robiłem dzisiaj angielskie. Ludzie mnie tutaj pytali: Kevin, ale co to jest angielskie kuchnie, wiesz, co to jest ta angielskie naleśniki? Ja mówię, to jest takie same jak wy, jak wasze, tylko ja tutaj robię. Nie?
Ale końcówka, efekt końcowy jest inny, bo naleśniki polskie, one są podawane z białym serem, dżemem truskawkowym, śmietanką i cukrem, wiesz, już. Ile tego można? Ja tylko po prostu chcę pokazać Polakom coś nowego, że jest sokiem cytrynym i cukrem. I to jest tylko to, żadnej magii, żadnej filozofii, sokiem cytrynowym, ale nie z butelki, bo my robimy wszystko świeżo, ze świeżej, wyciśniętej cytryny i cukier. Cukier biały, cukier brązowy, jak się woli.
I jak odbiór? Smakują takie angielskie dania tutaj?
Kochanie, ja miałem takie, że dzieciaki próbowali i mówili swoim mamom: mamo, zrób mi to w domu już, ja chcę to w domu od dzisiaj. To jest komplement dla mnie. A jak dzieciaki mówią, ale pyszny, to jest dla mnie największy komplement, z powodu, że dzieci wobec jedzenia, one są największymi krytykami, naprawdę. Chociaż ja sam jestem największym krytykiem swoim, ale po mnie są dzieci, a jeżeli dzieciom smakuje, to musi być dobre.
Uniejów w miniony weekend rozkwitł liliami. Festiwal Królestwo Lilii pozwolił na podziwianie nie tylko tradycyjnych bukietów, ale przede wszystkim niezwykłych kwiatowych instalacji, które w bardzo oryginalny sposób mogą ozdobić wnętrze i otoczenie wokół domu.
Królestwo Lilii związane jest z lilią, która jest w herbie uniejowskim. W tym roku obchodzimy czwarte Królestwo Lilii i promujemy w ten sposób tą naszą herbową lilię, a poza tym też inne kwiaty. Chcemy, żeby Uniejów był wypromowany jako miasto kwiatowe, kwietne i także rękodzieło kwiatowe. To u nas można dzisiaj właśnie tego wszystkiego doświadczyć. Można zrobić także kwiaty z osiki, z takich cieniutkich drewienek, także biżuterię z osiki, wszelkiego rodzaju takie interesujące, nietypowe rękodzieło. Kwiaty to jest coś, co oczywiście wszystkich przyciąga, może przede wszystkim kobiety, ale jeżeli się widzi takie piękne dzieła artystyczne, florystyczne, arcydzieła, tak można to nazwać, na bazie wikliny, no to jest naprawdę taka atrakcja, która bardzo przyciąga tutaj wszystkich turystów.
W tej chwili mamy dwa zawody, bukieciarz, florysta. Można się kształcić i rzesze nowych uczniów mamy w swoich szkołach, także coraz popularniejszy jest ten zawód.
Co wykonuje taki florysta?
Florysta wykonuje sztukę ozdobioną kwiatami, czyli właściwie są to wszelkiego rodzaju instalacje, są to formy wielkoformatowe, ale również i te drobne, takie jak babeczki na stole, z wykorzystaniem materiału roślinnego.
Czy ciężko jest tak dobierać rodzaje kwiatów, żeby wyszło z tego coś ładnego?
To wszystko zależy od wizji florysty, natomiast właśnie ta baza, którą my mamy, baza, wiedza odnośnie kwiatów, pozwala nam łączyć te kwiaty w ten sposób, żeby one ze sobą dobrze żyły i żeby nie przeszkadzały sobie nawzajem.
Wiklina to jeden z komponentów, z którym kwiaty z uniejowskiego herbu prezentują się niezwykle. Wikliniarstwo ma bogatą historię, jednak doskonale odnajduje się w XXI wieku.
W Rudniku nad Sanem, w polskiej stolicy wikliny, znane jest od 140 lat. Jest to lokalna tradycja, która jest nie tylko tradycją, nie tylko historią, ale tworzy dzień dzisiejszy. Mamy wiklinę użytkową i wiklinę artystyczną. W budynku Centrum Wikliniarstwa mamy wiele elementów wikliny artystycznej. Współpracujemy z artystami z Polski i z zagranicy. Mamy międzynarodowe plenery wikliny artystycznej. Powstają duże instalacje w przestrzeni miasta. Powstają również duże instalacje w salach wystawowych Centrum Wikliniarstwa. Z wikliny można prawdopodobnie zrobić prawie wszystko. Fantastyczny klimat, wiele ciekawych miejsc. Można tu wypocząć, można tutaj pokazać swoją placówkę, tak jak my Centrum Wikliniarstwa. Można bardzo dobrze zjeść. Super atmosfera, przemili ludzie, dobra organizacja imprezy. Jest spokojnie, jestem tu wyciszona.
Każdy też mógł spróbować swoich sił w tworzeniu i ozdabianiu papieru czerpanego, który w połączeniu z płatkami kwiatów tworzy niezwykłe obrazy.
My tutaj reprezentujemy Dolny Śląsk i technikę tworzenia, że tak powiem, różnych cudów z papieru. Przede wszystkim tworzenia papieru samego metodą czerpania, wykonywany w zabytkowej papierni w Dusznikach, bo tam się rodziły pierwsze nasze prace. Ileś tam lat temu, 30 lat temu, pierwsze prace były tworzone. No i dalej współpracujemy z papiernią. I oczywiście zapraszamy wszystkich uczestników dzisiejszego święta Lilii na święto papieru w Dusznikach. Ono się odbędzie 26-27 lipca.
Kolorowe kwiaty, motyle, biżuterię i inne przedmioty własnoręcznie można było stworzyć na warsztatach prowadzonych przez Osikową Dolinę.
Generalnie zajmujemy się tworzeniem rzeczy z wiórów osikowych. Drewno osikowe jest jedynym drewnem na świecie, z którego jesteśmy w stanie produkować takie rzeczy. Co to znaczy takie rzeczy? No, plastyczne, elastyczne i przede wszystkim wytrzymałe. Generalnie z tego drzewa jesteśmy stworzyć wiele rzeczy tak naprawdę. Możemy tworzyć kwiaty, jakie widoczne są tam. Możemy tworzyć biżuterię, jaką tworzą tutaj dzieci, osoby dorosłe. No i oczywiście, jak mówiłem, motyle i innego rodzaju zwierzątka. Z tego drewna jesteśmy w stanie na wiele zrobić tak naprawdę. My odkryliśmy niewielką część tego, co się da zrobić. No ale cały czas to odkrywamy i jak to się mówi, ogranicza nas tylko wyobraźnia.
Obok festiwalu Królestwo Lilii i jarmarku w Uniejowie odbył się także turniej walk rycerskich. W potyczkach brali udział rycerze z różnych zakątków Polski.
Przede wszystkim składa się on z tego typu przeszywanicy, która wytłumia ciosy zadane w zbroję oraz z elementów zbroi, osłon, ochrony rąk, ramion, konkretnie naramienników, oczywiście nóg i dopiero będę zakładał kirys, a kolega ma na sobie jeszcze kolczugę,
Jeszcze kolczugę.
którą teoretycznie też powinienem mieć na sobie, ale już jakby
Jest to taka podstawa i podkład zbroi.
ilość kilogramów też człowiek ma wbudowany w kręgosłup ten udźwig.
Nie każdy sobie może pozwolić po prostu.
Ile waży taka zbroja?
Moja w pełni, jeżeli wszystko założę, waży no, delikatnie ponad 40 kg. Ciosy są zadawane z dużą siłą i gdyby to była ostra broń, z pewnością krew by się polała, ale z racji, że są tępe, to tylko niektóre rodzaje uzbrojenia mogą zrobić krzywdę.
Krew by się polała.
Miecze raczej nie. Głównie chodzi o te różnego rodzaju topory.
O taką cięższą broń to wtedy kontuzje się zdarzają, złamania różnego typu, ale najczęściej to stłuczenia. Stłuczenia, jakieś siniaki i na tym się kończy.
Ja na szczęście...
Generalnie to jest mniej kontuzyjne niż piłka nożna.
Metalowe osłony rąk. To się nazywa płaty. No to jest połączenie skóry i blachy. Pod spodem są płyty z blachy. No to ma chronić tułowie. Tutaj mam nogawice z wszytymi też blachami, żeby chroniły nogi. No i łydki, kolana też również wykonane z metalu. Zbroje chronią dosyć dobrze, także myślę, że nic poważnego się nie stanie.
Czy w czasie takich walk rycerskich zdarzają się jakieś poważne kontuzje?
Raczej rzadko. Ten sprzęt jednak ma nam zapewnić na tyle dobrą ochronę, żeby takie kontuzje się nie zdarzały.
Z reguły się nic nie dzieje, ale no jest to sport kontaktowy, więc kontuzje się zdarzają. No ta blizna akurat jest zdobyta na Mistrzostwach Świata Federacji Wschodniej, Federacji HMB w Trogirze w Chorwacji. No i właśnie miałem przyjemność spotkać się z zawodnikami z kadry Rosji. I no niestety, nie do końca dobrze wytłumiłem hełm, no i efekty mamy na czole.
Które miejsce zajęliśmy na tamtych mistrzostwach?
No cóż, drużyna grupowa zajęła czwarte miejsce, grupowa 21 na 21, ale panowie z drużyn pięcioosobowych zajęli odpowiednio szóste, siódme i chyba 12. W pojedynkach panowie zajęli miejsca czwarte i piąte, ustępując tylko Rosjanom, więc wszyscy inni zawodnicy zostali za nimi w tyle. I w żeńskiej kompetencji zajęliśmy chyba piąte miejsce, Maja Olczak zajęła.
Dziewczyny też walczą. Niewiele, bo niewiele, ale jednak.
Nie, walczą, walczą i tak naprawdę widać to na przestrzeni lat, jak bardzo się rozwijają i jak z stosunkowo no, kobiet, które mają dość jeszcze jakieś tyły w kondycji, sile, jednak stają się naprawdę dynamiczne i jedna kobieta byłaby w stanie powalczyć swobodnie z mężczyzną w pojedynkach technicznych.
Także naprawdę się rozwijają panie.
Walki rycerskie to dyscyplina, która przeżywa swój rozkwit, a jej popularność stale rośnie. Choć uważana za męski sport, wzbudza zainteresowanie także wśród kobiet. W Uniejowie w szranki stanęła również zakuta w zbroję kobieta. Czy to jest trudne być kobietą i walczyć w takich bardzo męskiej dyscyplinie?
No to jest dosyć niszowy sport, więc to nie jest też tak, że jakby, no, <clears throat> przekłada się to na, myślę, na liczbę w ogóle uczestników, to nie wydaje się z taką małą skalą. Ale nie jest to jakoś specjalnie trudne. Przy dobrym przygotowaniu fizycznym nie sprawia większej trudności.
Po potyczkach rycerskich odbył się pokaz sokolników. Sokolnictwo w Polsce pojawiło się około X wieku i choć zdawać by się mogło, że to zajęcie na wymarciu, to pokazy drapieżnych ptaków cieszą się współcześnie dużym zainteresowaniem.
Gdzie jest to ustawienie ptaka, aby on chciał współpracować z człowiekiem, nie? No a jest to o cierpliwości, to jest główne. Nic innego w tym nie jest.
Taki wyszkolony ptak, w czym on jest pomocny?
Tak, to co my pokazujemy, tak to są pokazy dla ludzi, aby ich to zabawiło, aby się nie bali ptaków drapieżnych, ale główna teraz praca ludzi, co jest, a coraz to więcej sokolników w Polsce już jest, którzy pomagają gawrony gonić z miast, z pamiątek historycznych, albo na lotniskach, tak to jest bardzo trzeba takich ludzi.
Poza pokazami doświadczyć można było codziennego średniowiecznego życia. Zwiedzający mogli obejrzeć średniowieczne miasteczko namiotowe i podpatrzeć, jak od podstaw powstają drewniane rzeźby, gliniane garnki, przędza czy podkowy.
W naszej rodzinie zawód garncarza już od dawien dawna występował. Jestem piątym pokoleniem, który kultywuje ten trudny zawód. I tak od ojca się swojego nauczyłem i staram się pracować. To jest mój zawód, po prostu prowadzę pracownię garncarską i zajmuję się tym na co dzień. Oczywiście dla mnie na przykład, jak już mam parę lat doświadczenia, nie jest to trudny zawód, ale początki jak wszędzie są ciężkie. Opanowanie sztuki toczenia na kole to jest trzeba zająć ładnych parę lat, potem suszenia tych naczyń, aż w końcu, żeby je wypalić, to też jest jakiś poziom wtajemniczenia w tym trudnym zawodzie.
Zaczął się odnawiać zawód kowalstwa. Jest bardzo dużo pasjonatów. Także kowalstwo, coraz więcej ludzi się nim zajmuje. Może jako hobby, nie jako zawód, ale jako tako kowalstwo się ma dobrze.
I co pan takiego tworzy tutaj z metalu?
No z metalu, właściwie ze stali wszystko, co się uda. Od bramy począwszy, na krześle skończywszy, czy nożach, ewentualnie okuciach do skrzyni.
I czy to jest taka praca czasochłonna?
Oj, bardzo czasochłonna, tak. To wymaga dużo czasu, dużo pracy i dużo samozaparcia. No i oczywiście trochę talentu na sam koniec.
Połączenie festiwalu Królestwo Lilii z jarmarkiem i turniejem rycerskim w sąsiedztwie kompleksu termalno-basenowego sprawiło, że każdy znalazł coś dla siebie. Nie dziwi więc tak duże zainteresowanie i rzesza turystów przybyła nie tylko by oglądać, ale też by skorzystać z aktywnego wypoczynku nad wodą.
Czy często Państwo przyjeżdżają do Uniejowa?
Znaczy no, jak byliśmy młodsi, zdarzało nam się częściej. No teraz jesteśmy troszkę rzadziej, ale bardzo chętnie tu bywamy. Jak na razie super. Jak na razie naprawdę super impreza. Bardzo nam się podoba.
Często Pani przyjeżdża do Uniejowa?
Bardzo często. Z wnuczką przyjechałam, żeby pokazać jej po prostu. Naprawdę ja oglądam to od 30 lat i jest coraz lepiej tutaj.
Często tutaj bywam i tutaj jest bardzo dużo ludzi zawsze.
A dzisiaj Pani przyjechała na jarmark czy na termy?
Dzisiaj przyjechałam na termę. Dlaczego? Tutaj wszystko jest. Jest plaża, jest zjeżdżalnie, są dla dzieci dużo atrakcji, dla dorosłych są sauny. Każdy znajdzie coś dla siebie.
Skąd Pan przyjechał tutaj do Uniejowa?
Z Podłęczycy.
Często Pan gości na tych basenach?
No właściwie pierwszy raz jestem.
I jak się Panu podoba?
No bardzo fajnie, miły obiekt, nie można powiedzieć.
A coś w szczególności Panu się podoba?
No przede wszystkim ciepła woda, no co tu więcej można powiedzieć. Na różnych obiektach się pływało, no ale to z podgrzewaną wodą to różnie bywało. No tutaj no nie można narzekać. Temperatura ciała, także można spokojnie z dziećmi tu przyjechać i sobie wypoczywać.
Zachęciłby Pan innych, żeby tutaj przyjeżdżali?
Jak najbardziej polecam.
Pierwszy raz jestem. Podoba mi się, tylko bardzo dużo ludzi. Kolejka.
A coś w szczególności się podoba?
No, zamek. Znaczy jeszcze wszystkiego dokładnie nie widziałam, ale zamek jest ciekawy.
A jeżeli chodzi o ten kompleks tutaj basenowy?
Jest bardzo ładnie.
Skąd Pani przyjechała tutaj na termy?
Pabianic.
A często Pani tu bywa?
Nie, pierwszy raz jesteśmy.
I jak się podoba?
Super.
A czy coś w szczególności zachwyca Panią?
Nie, no ogólnie jest bardzo fajnie. Więcej takich ośrodków i będzie dobrze. Super woda, ciepła, ładna atmosfera. Ogólnie super.
Skąd Pan tutaj przyjechał?
Oj, z daleka, z Podlaskiego.
Jest tu Pan pierwszy raz?
Tak, pierwszy.
I jak Pan ocenia?
Dużo ludzi bardzo. Tłoczno, ale jest ogólnie bardzo dobrze, bardzo fajnie. Przyjemna woda, słona, ciepła. Pogoda sprzyja, więc można odpocząć. Jest świetnie. Zapraszam, każdy powinien spróbować takiego basenu. To troszkę inny aquapark.